Czy wystarczy panu na życie jako seniorowi w naszym kraju?
No, już nie mówcie, kochani, dajcie spokój. Dajcie żyć. Spokojnie, nie denerwować się, można spał.
Jakbym była sama, to bym nie wyżyła.
Bardzo ciężko. Ja mam osiemdziesiątkę skończoną i się męczę jak z diabli.
Bardzo ciężko?
A tego całego, jak on się nazywa, Trzaskowskiego to trzeba wziąć na kopach wywalić.
Trzaskowskiego, ale co on tam za te...
Dla, dla nas i, i te całe nie nadaje się do gospodarowania. Śmieci ile podniósł, wszystko.
Kaczora nie lubię w każdym bądź razie. Ojca pochował tam z komunistami pod płot. Za co ojca pochował? To był powstaniec, to był dobry człowiek, szanowany. Siedzi i go pilnują.
Na Żoliborzu.
Cholera. Tak, wiem, a on ma po kim tę willę? Krzyczeli na Jaruzelskiego. A co on ma, po kim? W Wołominie mieszkali, tam do szkoły chodził. Kawał gagatka było i jest. Jak każdy kurdupel, no. <laughs> Patrzeć na tę mordę nie mogę, zakazana. Ale tamtego lepiej lubiłam.
Lecha, świętej pamięci.
Lecha. Żonę, żonę też, bo to była kobieta porządna, ona dobrze wpływała na niego. A to to był taki chuligan i jest.
Wystarcza.
Wystarcza w zupełności.
Pracowałam tyle lat, że się doczekałam godziwej emerytury.
Godziwej emerytury.
Godziwej.
A odczuwa pani jakoś tę drożyznę, czy to jest tak, że raczej
No drożyznę odczuwam, ale jak widać, no nie żałuję sobie niczego.
pełen, pełen ten...
No.
Musi mnie teraz, ja jestem przedwojenna warszawianka i przeżyłam wszystko. I powstanie, i, i w trzydziestym dziewiątym roku spalone na Pradze, na Ziemowita tam. Nic, na rencie jestem od siedemdziesiątego ósmego roku, a później to jakbym na rencie była swojej, to na opłaty bym miała mało. Znam życie, znam, wie pan, w ogóle po trupach chodziłam i nikt mnie nie wlepi, nic nie wmówi, bo ja swoje wiem. Nieprzekupna jestem w każdym bądź razie. Stary człowiek przedwojenny nie da się przekupić.
Na razie wystarcza, bo miałam odłożone na emeryturę ze trzydziestu lat. Zasoby wyciągam. Jak się skończą, to nie wiem, co będzie.
Czyli gdyby nie odłożone po prostu przez lata pieniądze, to byłby, byłby koniec.
Tak, ja jak poszłam do, pier- do pierwszej pracy, to już odkładałam na emeryturę. Wszyscy niech odkładają.
Pani życzę.
Mogę nie, mówię, mogę nie dorabiać, ale no trzeba by się znaleźć w tym standardzie, że trzeba by prawnuczkowi czekoladkę kupić, a, a ponieważ mam pięcioro prawnucząt, no to wiesz, <laughs> wydatki są nieuniknione. No.
Czy wystarczy pani na życie jako emerytce w naszym kraju?
Na razie jeszcze wystarcza. Mnie wystarcza na życie, tak.
No tak średnio najeżdża, naciągane.
To wszystko.
Jest wszystko w porządku u mnie. Ja, dla mnie to żadnej niespodzianki.
Dorabiam, nie wystarczy.
Na razie wystarcza.
Jakby pani to oceniała?
Pewnie, że jest ciężko, jak się jest samemu, to jak mąż odszedł, no to no na co dzień muszę sobie radzić. Jeszcze na razie zdrowie mi dopisuje, więc sobie radzę.
Proszę pana, ja jestem w dobrej sytuacji, mhm. także mnie wystarcza.
Ciężko, niestety jest ciężko. No ale trudno. Jakoś
A jak pani sobie radzi? Jakoś po prostu tak z dnia na dzień, czy...
Tak, tak po prostu z dnia na dzień jakoś tam, jakoś tam wychodzi.
A rachunki mocno pani skoczyły w ostatnim czasie, czy raczej...
no, w ostatnim czasie tak. Bardzo.
I odczuwa to pani?
To tak, o, szczególnie w tym miesiącu, jak musiałam zapłacić za gaz bardzo dużo, no ale...
No, raczej tak średnio najeża, no.
Mnie wystarcza akurat, ale ja mam nietypową sytuację.
Ciężko, ciężko.
Ciężko?
To oczywiście. Każdemu seniorowi jest ciężko. Przecież te emeryturki są takie paskudne. Dlaczego płacimy podwójny podatek? Raz przy pensji od nas ściągają i od emerytury drugi raz od nas ściągają. Tego nie rozumiem.
A mocno rachunki panu skoczyły w ostatnim czasie?
Sporo, mocno skoczyły.
I mocno pan to odczuł?
Mocno odczułem.
I pogorszyła się pana jakość życia jako seniora?
Oczywiście, Tak.
Jakoś żyję, o. Tak
Ale jest ciężko, czy raczej?
No, trudno powiedzieć ciężko, zależy, wie pan, co się kupuje, gdzie się kupuje, gdzie się mieszka, no to jest istotne.
A rachunki mocno pani skoczyły ostatnio, czy też?
to... No, skoczyły, skoczyły.
Mnie starcza.
Czyli wszystko w porządku?
Nie wiem, czy wszystko.
A...
Mnie starcza.
A, a jakoś rachunki panu skoczyły w ostatnim czasie?
Oczywiście, jak wszystkim.
Mhm. A y, ta drożyzna jakoś tam panią zauważa, czy też raczej jest do wytrzymania?
Zauważam drożyznę? Oczywiście. No, oczywiście.
Mnie wystarcza.